Hej, hej, witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj lecimy z wishowaniem w kolejnej gacha Wuthering Waves. To już jest chyba trzecie wishowanie, jeśli dobrze pamiętam, bo chyba też po czerwonowłosą piękność szliśmy razem. Jeśli chodzi o baner, to już powinien wskoczyć, bo robimy bardzo wcześnie, a o 11 wskoczył. Jest druga połowa, aktualnie 1-1, już czekam na 1-2, kolejną waifu. Mamy naszą piękną Changli. Ja dzisiaj chyba jeszcze rano walczyłam ją w evencie i powiem wam, że umiejętności mi się bardzo nie podobają, ale chyba też będzie trochę podobnie jak inna postać traciła trochę życie, ale trudno, w tym wypadku nie patrzymy na to. Niestety mamy 50 na 50. No i zero chyba wishy, bo tu szkoda, że tu nie ma odliczenia, jak w niektórych grach. No, mamy 3 wishy zrobione, to praktycznie zero. Jest jej broń. Ja powiem tak, mam 10 wishy, nie chcę tego przerabiać na wishe. Miecz jednoręczny w razie czego mamy, więc zobaczymy. I co? No dobrze by było, że poleciała w miarę szybko, bo nie mam bardzo dużo wishy. Trochę nazbierałam tego wszystkiego, no ale dużo poszło na Jiangli, niestety. Mimo że była na gwarancie, była prawie że na ostatnim. To samo jej broń, więc trochę poszło. No ale liczę na to, że może teraz się postara. A to w ogóle jakie czwóreczki są? Zeskipujmy. O, nowy mi ten. Okej, okej. Tak w ogóle ja jeszcze będę miała do wymiany te. Dobra, dwie panie mamy piękne. 20. <gasps> Te 20! Oh my god!
Quit the chit-chat.
Ale żeś mnie ten zbejtował, chłopie.
Tell me what you need and I'll make it for you, provided you're...
Okej, mam 50 na 50. Proszę, niech będzie to Changli. Chodź do domu. Proszę, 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 wygrane, proszę, wygrane, proszę.
Opening greeting. Foul spirits be gone.
Shifty.
All safe and sound.
Najgorzej przegrane, bo ja wywalała na Encore albo panią Mniszkę. A dobra. Szczególnie, że już go mamy, tego pana. Double tap? Nie wiem, czy jak miałam czwórkę, to mi się poszczęści. Wiem, że tutaj są double tapy. No ja nie mam szczęścia do double tapu. Nie ma tragedii, bo praktycznie 23, bo przedtem były 3, 23, więc nie ma tragedii.
Tylko 14 mamy. Okej. Ale tu się nic nie zmieniło. Ile będę miała? Okej. Chyba broń sobie odpuścimy totalnie. Jak powiedziałam przed chwilą, nie ma takiej tragedii, bo poleciał mi w 20 wishach, a nie po 50, ale teraz nie liczę na szybkie wygrane. Back to back mogłoby dać chociaż. Ja już naprawdę nie potrzebuję broni. Narzekałam na początku na brak broni, ale ja teraz chcę postacie. 20. Ale nie Mortefi, dajcie mi Baizhu najlepiej. 20, 30. Ale wycykam się ze wszystkiego. Powiem wam, że jak to leci, to jest tak mylące, że to jest jednak ten żółty. Okej, 40. No i to rozumiem. 50. O, to słabo już teraz widzę. Okej, 50. Już widzę, słabiutko jest tutaj. To mamy tylko na dwa wishe. Wiecie co, zrobimy sobie przeczyszczenie, bo nie mam i tak na razie. Wolę na broni zrobić przeczyszczenie. Może teraz coś być. Szczerze mówiąc, przydał mi się tu fiolecik albo złotko. Nie, niebieski. Ej, przeczyszczenie było. Ajajaj, już nie będzie 10, kurczę. Kochani, ile my to zrobiliśmy? Mam nadzieję, że tu się od razu, a nie... Nie, kurczę. 50 było coś, tak? Coś tak było. No dobra. Nope. Nope. A! Okej, dobra, walniemy tu dziesiąteczkę, zobaczymy, jak nam tu pójdzie. I nie liczyłam od razu na broń. Ale trochę na lepszą broń liczyłam, powiem szczerze. Dobra, teraz pojedynczo polecimy. No wiecie, i dla mnie to jeszcze nie jest tragedia, bo No ja jeszcze mam niezrobione wszystkie mapki na 100%, więc mam jeszcze z czego nazbierać. Jeszcze event aktualny. I jeszcze na pewno jakiś event mini będzie, więc ja sobie nazbieram spokojnie. Ja około 60 już jestem w tej chwili. Ale liczyłam, że jednak mi wpadnie. Kurczę, trochę mi zabrakło niestety. Jeszcze mam malutką szansę. Chociaż gdyby fiolecik leciał, to bym miała większą szansę. Nawet fiolety mi nie lecą, kurczę, powiem. Zobaczmy, jak tu wygląda sytuacja. No nie jest zła. Mogę jednego jeszcze kupić. Tego mam pełno, a akurat nie ma tu nic. A czekajcie, czekajcie, czekajcie. A jeszcze tu mam 120. Okej. A to i tak mi nic nie dało teraz. Kurde. No. No, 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 no. Kurczę, nie. No dobra, kochani, wycatkałam się ze wszystkiego. Changli jeszcze nie przyszła, ale mam 23 dni. Dam znać prawdopodobnie na moim Discordzie, więc zapraszam was tam. Na 100% mi wpadnie, tylko to jest jeszcze kwestia, no, paru dni. No chyba, że sobie doładuję. W najgorszym wypadku to będzie trochę szybciej. Ale w każdym razie, no nieźle. No, mogło być lepiej, faktycznie. To, co mnie cieszy, że te pierwsze przegrane nie było na powyżej 50, tylko na 20. Więc jest w miarę okej. No, podejrzewam, że teraz dopiero mi wpadnie na max levelku. No niestety, kochani, nie zawsze można mieć szczęście. Ja miałam szczęście pierwszy raz 50 na 50, drugi raz 50 na 50. Więc no, nie da się mieć wszystkiego naraz. Trzymam kciuki, żeby wam się udało wiszowanie. Pamiętajcie, są teraz upały, więc unikajcie słońca jak się da, pijcie dużo wody. I pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz mile widziany. Zapraszam was na inne filmiki czy mojego Discorda. Trzymajcie się, hejo!